Cześć, witam Was w serii Postscriptum, czyli moich wrażeniach po rozegraniu lub użyciu erpegowych produktów omawianych w ramach biblioteczki. Dzisiaj opowiem Wam o swoich wnioskach po poprowadzeniu Maze of the Blue Medusa autorstwa Zaka Smitha i Patricka Stewarta. Zanim jednak przystąpimy do omówienia, to szybkie wyjaśnienie. By w pełni zrozumieć to wideo, powinniście wcześniej obejrzeć Biblioteczkę Małej Wsi omawiającą Maze of the Blue Medusa. Postscriptum nie ma na celu przedstawienia produktu, omówienia jego wykonania i tym podobnych. To wszystko poruszyłem już w dedykowanym odcinku biblioteczki, który podlinkuję w opisie tego wideo. Na koniec chcę Was ostrzec, że możecie trafić tutaj na spoilery, więc czujcie się ostrzeżeni. No dobra, to skoro wstęp mamy już za sobą, to przejdźmy do konkretów. Gdy kilka lat temu dowiedziałem się o istnieniu Maze of the Blue Medusa, każdy zachwalał ten produkt jako opus magnum O S R-u. Internet dosłownie narobił w gacie, gdy ta książka została opublikowana. I widzicie, wszystkie te recenzje cierpiały na ten sam problem. Nikt tego nie przeczytał, nie mówiąc już o rozegraniu. I mimo to nikt nie powstrzymał się przed wyrażeniem opinii. Ludzie to po prostu przeglądali. Ktoś, kto tę książkę przejrzał, powiedział kolejnym osobom, że jest genialna, a ci z kolei poszli szerzyć tę opinię dalej, powtarzając bezmyślnie opinię niepopartą niczym konkretnym. I tak zrodził się mit tego modułu. Nie myślcie jednak, że to dotyczy tylko tego modułu. Ja, wy, my jesteśmy kłamani każdego dnia przez twórców recenzji. I owszem, przeszkadza mi to, bo nie lubię, gdy ktoś mnie oszukuje. Dlatego dzisiaj podzielę się z wami całą swoją wiedzą na temat labiryntu Psytarelli, którą udało mi się nabyć podczas prowadzenia tej przygody w ramach swojej zakończonej już kampanii. No to na sam początek chciałem powiedzieć, że ten moduł jest kampanią. Nie dosłownie, ale to megaloch, który zaangażuje zarówno was jako prowadzących, jak i waszych graczy bardzo mocno. Oczywiście nie macie co liczyć na wyczyszczenie go, ale przygotowania, eksploracja, interakcje, przygody, które mogą mieć w nim miejsce, dostarczą wam materiału na możliwie bardzo długą grę. Jest to coś, co powinniście rozważyć, zanim w ogóle się za to zabierzecie. Musicie odpowiedzieć sobie na pytanie, czy wy i wasza ekipa będziecie chcieli podjąć się wyzwania, jakim niewątpliwie jest rozegranie tej przygody. A teraz do rzeczy. Pierwszą kwestią, którą chciałem omówić, jest umieszczenie labiryntu w waszej kampanii. To pierwszy, aczkolwiek bardzo duży problem, jaki napotkałem.
Pomijając już fakt, że jak powiedziałem przed chwilą, labirynt sam w sobie jest materiałem na kampanię, to wpasowanie go do jakiegoś settingu będzie wymagało od Was całkiem sporo wysiłku umysłowego. Pewnie teraz zastanawiacie się dlaczego. Ano dlatego, że jednym z największych grzechów tego produktu jest fakt, że posiada własny setting. Zak Smith i Patrick Stewart stworzyli na wpół surowy, niedopieczony kawałek świata i opisali go na czterech stronach podręcznika. Labirynt jest bardzo mocno powiązany z historią tego świata. Istoty, które się w nim znajdują, są tu z powodu wydarzeń, które miały miejsce gdzieś w historii tego settingu. Mamy do czynienia z nowymi cywilizacjami, nazwami własnymi, wydarzeniami w historii, polityką settingu i tak dalej, i tak dalej. Wszystko tutaj jest oryginalne, co sprawia, że nie jest w żaden sposób generyczne. I jasne, oryginalność jest zaletą, ale w przypadku, gdy ten cały moduł, powtórzę, cały ten moduł stoi na bardzo wątłym i ledwie muśniętym fundamencie customowego settingu, my, jako osoby, które chcą go poprowadzić, mamy duży problem. A przynajmniej ja go miałem. Gdy na początku natknąłem się na fragment z wprowadzeniem do settingu, przeczytałem go, ale machnąłem ręką. Niestety, czytając kolejne pomieszczenia tego megalochu, coraz bardziej zdawałem sobie sprawę z tego, jak mocne są powiązania między przygodą, a tym, co Zak i Patrick sobie wymyślili i czego tu nie opisali. No i teraz, moim zdaniem, mamy dwa wyjścia z tej sytuacji. Jedno rozsądne, a drugie dla desperatów. Po pierwsze, możemy zaakceptować zaproponowany setting. To ta bardziej rozsądna opcja. Jeśli nie jesteśmy zainteresowani zbytnio spójnością naszego świata gry, albo rozgrywacie Maze jako osobną przygodę, to powiedziałbym nawet, że możecie po prostu użyć tego, co jest w środku. Możecie też w jakiś sposób poszukać luźnego uzasadnienia dla istnienia obcej cywilizacji w realiach waszej kampanii. Jeśli nie zależy wam na solidnym osadzeniu labiryntu Psytarelli w uniwersum rozgrywki, to wydaje mi się, zaznaczam, wydaje mi się, że to, co jest zawarte w module, powinno wam wystarczyć. Uprzedzam jednak, że informacje na temat tego customowego settingu są bardzo kiepsko skondensowane. Powiedziałem wam, że dostaniecie tu cztery strony z historią świata, jednak bardzo dużo informacji na jego temat wyciągniecie z opisów postaci i pomieszczeń. Nie macie więc jednego miejsca, gdzie ta wiedza jest skumulowana. Musicie wydłubywać strzępki tej układanki i samemu ją sobie skleić. To upierdliwe, ale i tak musicie przeczytać uważnie cały podręcznik, więc nie zaboli aż tak bardzo. Drugim, tym bardziej hardkorowym rozwiązaniem jest wywalenie domyślnego świata Maze of the Blue Medusa i zastąpienie go swoją koncepcją. Ponieważ zdecydowanie za bardzo przykładam się do swoich kampanii, sam postanowiłem obrać tę drogę. By nie tłumaczyć tego zbyt długo, streszczę jedynie, że kampania rozgrywała się na mojej wariacji Planescape'a zmieszanego z nordycką mitologią.
Poszczególne plany z dedekowego multiversum umieściłem na gałęziach Yggdrasila i pozmieniałem nazwy. W ten oto sposób Elemental Chaos przybrało nazwę Muspelheim, którego stolicą było miasto mosiądzu, czyli City of Brass, zarządzane przez Surtra. Helheim pełniło rolę Shadowfell, Podmrok to Svartalfheim i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ domyślny setting Maze of the Blue Medusa bardzo nie pasował mi do rozgrywanej kampanii, postanowiłem, że przerobię go na modłę mojego dedekowo-nordyckiego uniwersum. W ten oto sposób uwięziony w celach arcydiabeł Dendrosatol został zastąpiony przez Tharizduna, szalonego boga uwięzionego na zawsze w labiryncie swojej córki, Meduzy. Trzy siostry, Chronia, Charity i Zamia, przybrały imiona nordyckich Norn, czyli Verdandi, Skuld i Urt. Tiktalika z pomieszczenia numer sto pięćdziesiąt osiem zamieniłem na Fenrira, czyli bestię z nordyckiej mitologii. Canus Grey, wampir z pomieszczenia dwieście czterdzieści siedem, przybrał postać Vlada Tepesza, ponieważ kampania rozpoczęła się w Anglii w tysiąc sześćset czterdziestym drugim roku, więc nawiązania do realnego świata były również opcją. No ale sami widzicie ten schemat. Tak oto krok po kroku próbowałem przerobić ten moduł tak, by wpasować go w świat rozgrywki. By każda postać znajdująca się tutaj była zakorzeniona w jakiś sposób albo w mitologii, albo w dedekowym uniwersum, albo w historii naszego świata. Nie chciałem, by gracze, którzy orientowali się całkiem nieźle w settingu naszej kilkumiesięcznej wtedy kampanii, nagle trafili w miejsce, które jest od niego całkowicie oderwane. Oczywiście nie wszystkie elementy wymagały takiego działania. Wiele z nich, chociaż istotnych dla modułu, było na tyle uniwersalne, że nie musiałem ich dopasowywać. Tak było chociażby z Liczem Ksantoserasem i jego przeciwniczką, wiedźmą Edalfredą. Ta metoda pozwoliła mi zintegrować labirynt ze światem kampanii i sprawić, że stał się miejscem, w którym gracze mogli znaleźć odpowiedź na wiele tajemnic z nim związanych. Czy wymagało to ode mnie dużo pracy? Tak, zwłaszcza kreatywnej. Czy się opłaciło? Dla mnie zdecydowanie, ponieważ zależało mi na spójności uniwersum. Czy poleciłbym komuś takie rozwiązanie? Nie wiem. To naprawdę zależy od tego, jak wiele czasu chcielibyście zainwestować w przygotowania. Musicie też zadać sobie pytanie, jak długo macie zamiar grać w ten moduł i czy wysiłek po prostu się opłaci. Ale okej, myślę, że temat settingu możemy uznać za zamknięty. A teraz kolejną rzeczą wartą podkreślenia są notatki. Przeczytałem Maze of the Blue Medusa dwukrotnie. Za pierwszym razem było to czytane od początku do końca. Za drugim było to robienie notatek z całego megalochu. Pomieszczenie po pomieszczeniu zapisywałem w zeszycie każdy pokój. Robiłem notatki przystosowane do siebie, ze zmienionymi nazwami własnymi, z wypisanymi od myślników kluczowymi elementami każdego pomieszczenia. Zapisałem w ten sposób półtora zeszytu B pięć, co możecie teraz zobaczyć na wideo. Niemal każdego dnia przez ponad miesiąc notowałem przydatne informacje, dzięki czemu poznałem ten loch bardzo dobrze.
I to była niewątpliwie wielka zaleta tej aktywności. Znakomicie orientowałem się w podziemiach, wiedziałem co gdzie jest, jak coś działa, czego się spodziewać. Znałem relacje między mieszkańcami labiryntu, ich związki, konflikty, spiski i pragnienia. Szybki rzut oka na notatki pozwalał mi momentalnie przypomnieć sobie wszystko na temat danego pomieszczenia czy postaci. Rozgrywka zyskała na tym bardzo mocno. Nigdy nie doświadczyliśmy przestoju związanego z tym, że musiałem coś sprawdzić lub zastanowić się, gdzie my do cholery jesteśmy. To było naprawdę dużo żmudnej i męczącej pracy, jeśli jednak mam być szczery, to nie wyobrażam sobie rozegrania tego inaczej. Chwyty marketingowe, że ten dungeon można prowadzić w locie z książką, to po prostu kolejne kłamstwa ludzi, którzy nigdy nie przeczytali, a już na pewno nie zagrali w labirynt. Nie da się, nie wierzcie w to. Nie doświadczycie płynnej rozgrywki, jeśli nie przygotujecie się dobrze w tej kwestii. To jest gigantyczny kompleks z wieloma postaciami, siedmioma różnymi obszarami tematycznymi i nie dacie rady tego ogarnąć bez solidnego przygotowania. To niestety również jest coś, co recenzje całkowicie przemilczały. To powiedziawszy, Maze of the Blue Medusa pod kątem przygotowania notatek jest najlepiej skonstruowanym er pe gowym produktem, z którym miałem w życiu do czynienia. Chociaż podręcznik wymaga sporo pracy do wystartowania rozgrywki, to rekompensuje nam tę niedogodność faktem, że jest wręcz zrobiony z myślą o tym, by pomóc w przygotowaniu się do prowadzenia. Dawkowanie informacji o zawartości pomieszczenia, minimapy, mini rozdziały opisujące kilka sąsiadujących pomieszczeń, a nawet segregacja tematycznych sekcji lochu za pomocą odpowiednich kolorów bardzo pomagają. Opisy pomieszczeń zawsze są możliwie jak najkrótsze i równocześnie na tyle treściwe, że znakomicie oddają naturę i feeling miejsca. Powtarzanie pewnych elementów, jak na przykład tabela losowych spotkań czy tabela na przeszukanie ciała, sprawiają, że zawsze mamy je pod ręką. Już absolutnym mistrzostwem świata jest znajdująca się na końcu podręcznika sekcja ze wszystkimi postaciami przebywającymi w labiryncie. Krótkie informacje o tym, kto kim jest, w którym pomieszczeniu się znajduje, czego chce i czego nie chce, bardzo mocno przydały mi się do robienia notatek. A właśnie, jest taka jedna dziwna rzecz, na którą natknąłem się kilka razy. Zdarza się, że postać znajdująca się w danym pomieszczeniu ma swój opis tylko w sekcji na końcu podręcznika. Jeśli więc w opisie pomieszczenia znajdziecie informację, że jest tu ktoś i otrzymujecie tylko jego imię i nic więcej, polecam zajrzeć do Cast of Characters, które zaczyna się na stronie dwieście trzydziestej piątej. No i w kwestii notatek i poruszania się po podręczniku muszę również powiedzieć zdanie o wersji P D F. Posiadam wersję Deluxe, czyli tę z hiperlinkami. Przeskakiwanie z mapy do pomieszczenia, stamtąd do opisu konkretnej postaci, by znowu wrócić do pomieszczenia, to po prostu cudo. Wygoda, z jaką nawigowało się po elektronicznej wersji, bardzo zwiększyła komfort przygotowań. Kilka razy zdarzyło mi się też robić notatki w pociągu i wtedy po prostu odpalałem P D F a na smartfonie. Świetna robota i zasłużona nagroda Enis za produkt elektroniczny.
Ale dobra, ostatnią rzeczą, którą polecam rozważyć, zanim zaczniemy rozgrywkę, jest podjęcie decyzji, jak chcemy modułu użyć i już tłumaczę, co przez to rozumiem. Możemy po prostu przedstawić drużynie labirynt i powiedzieć, to jest przygoda. Wtedy gracze będą wiedzieli, że mogą sobie szukać czegoś, co ich zainteresuje, bez żadnego konkretnego zadania. Wejdą do lochu i tam będą szukać swojego celu, badając kompleks i poznając środowisko. Druga opcja to dać graczom konkretne zadanie do wykonania w labiryncie. W mojej kampanii drużyna miała najpierw wyruszyć na dość daleką wyprawę, by znaleźć sam obraz, który jest wejściem do podziemi i już to zajęło im kilka sesji. Następnie mieli za zadanie wejść do labiryntu i zdobyć zmieniające przeszłość łzy Chronni, która w mojej kampanii była Norną o imieniu Urt. W ten sposób gracze nie szwendali się bez celu. Jako prowadzący byłem otwarty na swobodną eksplorację, wręcz do tego zachęcałem. Jednak klarowne zadanie pomagało graczom w podejmowaniu decyzji. Pamiętajcie, że są tu trzysta cztery pomieszczenia podzielone na siedem tematycznych sekcji, z których każda ma swoją historię. Bardzo łatwo przytłoczyć tym graczy i zasypać ich wyborami i questami. Dlatego zdecydowałem się na konkretne zadanie. Gracze wykonali je stosunkowo szybko i w międzyczasie, już będąc wewnątrz labiryntu, podjęli się kolejnego, co wydłużyło ich pobyt w podziemiach o kilka sesji. Wydaje mi się, że ta druga opcja jest lepsza, ponieważ nie pozostawia graczy samych sobie w obliczu przytłaczającego kontentu. Pozwala również odwiedzić labirynt bez wymogu ekspansywnej eksploracji. Jak powiedziałem wam na początku, ten moduł rozegrany w całości to kampania. Ja jednak chciałem, by był finałem mojej, dlatego rozegraliśmy w nim tylko osiem sesji. Okej, myślę, że w kwestii przygotowań i decyzji, jakie należy podjąć już na samym początku, to najważniejsze rzeczy, na które się natknąłem. Teraz przejdźmy do rozgrywki i zacznijmy od kilku suchych liczb. Drużyna, która weszła do labiryntu, składała się z czterech postaci, trzech na poziomie piątym i jednej na poziomie szóstym. Dodatkowo gracze zabrali ze sobą dwójkę bojowych najemników, z czego jeden najemnik nie przeżył. W lochu spędzili osiem czterogodzinnych sesji, efektywnie eksplorując około osiemdziesięciu pomieszczeń. Tempo eksploracji wynosiło sześć i pół pomieszczenia na sesję przez pierwsze pięć sesji, jednak ostatnie trzy bardzo mocno przyspieszyły, zwłaszcza na sesji siódmej, gdy drużyna odwiedziła osiemnaście nowych pomieszczeń. Dobra, to zacznę może od tego, że zanim moi gracze weszli do lochu, to dałem im w ramach skarbu jego mapę. Oczywiście nie taką dosłowną. Jeśli oglądaliście biblioteczkę, to może pamiętacie, że na początku podręcznika mamy dwie mapy lochu. Jedną w formie normalnej mapki, drugą w formie obrazu, na którym namalowany jest każdy obszar. Ten obraz możecie zobaczyć teraz na swoim ekranie. Powiem wam, że patrząc z perspektywy czasu mam mieszane uczucia w kwestii tej decyzji.
Jeśli chodzi o jej pozytywy, to na pewno ten przedmiot dał bardzo dużo w rozmowach między sesjami. Gracze na naszym czacie zgadywali się ze sobą, wysyłając kolejne nieoczywiste rysunki przedstawiające obszary lochu, zastanawiając się, co tam może być. Obraz często pomagał jako drogowskaz. Drużyna szukała po prostu interesujących miejsc, do których mogłaby się udać. Miało to również zastosowanie w tym, że ich zadaniem było zdobycie łez Chroni. Nie wiedząc, gdzie ona się znajduje, odszukali na obrazie kilka wizerunków kobiet i obrali sobie za cel sprawdzenie tych miejsc. Pomogło to więc znacząco w kwestii planów eksploracji. Z drugiej strony, niestety analiza obrazu czasem pojawiała się również podczas samej sesji i zdarzało się, że przeciągała się niemiłosiernie. Dzisiaj wiem, że powinniśmy to jakoś dogadać, by nie rozdrabniać się zbytnio nad mapą w trakcie sesji. Miejcie więc na uwadze, że jeśli chcielibyście dać graczom taki gadżet, to warto dogadać się, żeby nie nadużywać go już w trakcie samej gry, by nasze spotkania nie zmieniły się w posiadówę nad mapą. Ale okej, lecimy dalej. Musicie wiedzieć, że do tych podziemi jest tylko jedno wejście. To obraz, na który musi padać światło księżyca. Tak się składa, że gdzieś podczas mojej kampanii jeden z bohaterów wszedł w posiadanie halabardy, której właściwością było emitowanie światła księżyca. Dzięki temu wejście mogło pozostać otwarte. I ogólnie powiem wam, że radzę dać graczom możliwość powrotu, by mogli w razie potrzeby wyjść i wrócić. Przez osiem sesji drużyna wyszła z labiryntu raz, by następnego dnia wejść do niego ponownie. Z mojego doświadczenia mogę wam powiedzieć, że możliwość powrotu dużo bardziej zachęca do eksploracji. Uwierzcie mi, że jeśli odetniemy drogę ucieczki, to gracze zrobią wszystko, by sobie ją ponownie zapewnić. Zaczną przechodzić obok kontentu, nie zwracając na niego uwagi, ponieważ będą robić co w ich mocy, by odzyskać poczucie bezpieczeństwa. Ale okej, gracze wchodzą do podziemi. Zawsze wasza eksploracja zacznie się w pomieszczeniu numer jeden, gdzie drużyna spotka Chantarelle, nagą i skutą łańcuchami kobietę, którą uwięziła Meduza. I teraz nadchodzi problem, o którym nieco wspomniałem podczas biblioteczki, ale który dużo więcej dał się we znaki, gdy graliśmy w Maze. Otóż bardzo dużo postaci w tych podziemiach, a wręcz zdecydowana większość, jest negatywnie nastawiona do bohaterów. To coś, co zmieniłem już podczas fazy przygotowań. Nie wymaga to specjalnie kreatywnej pracy, a po prostu przełączenia w głowie wajchy w inną stronę. Bardzo pomocna w tej kwestii jest sekcja na końcu podręcznika, o której wspomniałem. Przy każdej postaci mamy zapisane, czego chce i czego nie chce. To w bardzo prosty sposób pozwala nam na zaangażowanie naszej ekipy w wydarzenia i relacje rozgrywające się w tym lochu. Na przykład w mojej kampanii gracze zainteresowali się konfliktem wiedźmy Edalfredy i Licza Xantoserasa.
Obie te istoty, a już zwłaszcza Xanthoceras, były poza zasięgiem drużyny i gdyby doszło do zbrojnego konfliktu, to drużyna zostałaby unicestwiona. Gdyby któreś z nich było otwarcie wrogo nastawione do postaci graczy, to jestem przekonany, że po prostu drużyna odpuściłaby próbę wgryzienia się w konflikt między tymi dwiema istotami. Gracze nie mogli niczego na nich wymusić, ponieważ nie posiadali żadnej pozycji siły. Jako prowadzący zawsze miałem w głowie przy każdej interakcji, jak gracze mogli przydać się danej postaci. Oczywiście bywały również istoty ewidentnie tylko zainteresowane pożarciem czy zabiciem postaci graczy, jak na przykład Carnifex w pomieszczeniu czterdzieści dwa, jednak starałem się, by większość z inteligentnych istot tu żyjących miała jakiś element, w który bohaterowie będą mogli się wgryźć, by wejść z nią w interakcję. Pamiętajcie, nie ma nic nudniejszego niż potężna, niezainteresowana tobą i agresywna istota. Taka zmiana nastawienia wobec postaci graczy była spowodowana jeszcze jedną rzeczą. Ten kompleks wypełniony jest niebezpiecznymi pułapkami, przedmiotami, istotami. Domyślnie niemal wszystko, co znajduje się tutaj, jest wrogiem drużyny. Rozgrywka naprawdę przestaje być przyjemna, gdy każda interakcja niesie ze sobą przykre konsekwencje. Dlatego wyłączenie trybu autoagresji u niektórych mieszkańców labiryntu zdecydowanie wzmocni chęć do eksploracji i adventuringu w tym miejscu. I jeszcze jednym problemem, z którego nie zdawałem sobie sprawy, dopóki nie rozegrałem tego modułu, jest fakt, że nie ma tu pustych pomieszczeń. Nie będę zbytnio rozwodził się na ten temat, ponieważ niedawno zrobiłem całe wideo o istotności niezagospodarowanej przestrzeni w lochach. Powiem jedynie, że w Maze of the Blue Medusa wszędzie znajdziemy coś angażującego, a to sprawi, że gdzie gracze nie postawią nogi, tam będzie coś do interakcji. To był główny powód, dla którego nasze tempo eksploracji przez pierwsze pięć sesji wynosiło tylko sześć i pół pomieszczenia na czterogodzinną rozgrywkę. Gracze z czasem musieli wykształcić w sobie sporą dozę ignorancji dla tego, co napotykali na swojej drodze, by szybciej poruszać się po dungeonie. To my też trochę przyspieszmy i lecimy dalej. Tak jak już Wam wspominałem, moi gracze zwiedzili mniej więcej osiemdziesiąt z trzystu czterech pomieszczeń. Musicie być przygotowani na to, że lwia część tych podziemi może nigdy nie zostać zwiedzona przez waszych graczy. Moja ekipa odkryła znaczną część czerwonego obszaru, czyli Cronia's Halls, dużą partię zielonego obszaru, czyli ogrodów, większość muzeum, czyli Almery, oznaczonego kolorem różowym i ledwie dwa pokoje na niebieskim obszarze więzienia. Nie odwiedzili nigdy galerii, archiwów i martwego wesela. Wyczyszczenie tego lochu w stylu Diablo, czyli rozpykanie każdego pomieszczenia, to moim zdaniem niemożliwe zadanie. Wewnątrz tego labiryntu znajdują się dziesiątki powiązań, historii, przygód, zagadek i stworzeń, z których każda w jakiś sposób może być zarzewiem nowej przygody.
Niekiedy nawet nowej kampanii. Musicie być bardzo powściągliwi i gotowi na to, że kupa waszej roboty i przygotowań nigdy nie zostanie choćby muśnięta. Tak było w moim przypadku, ale nie jestem tym faktem zawiedziony. W ogóle to mam takie wrażenie, że każdą z tych siedmiu oznaczonych kolorami sekcji labiryntu można wyciąć i po kilku poprawkach zrobić z tego osobne podziemia, co może być zachętą dla osób, które są zainteresowane tym produktem, ale niekoniecznie są zainteresowane prowadzeniem Megadungeonu. Niewykorzystane czy niezwiedzone pomieszczenia mogą z powodzeniem być użyte ponownie do innych lochów, które być może kiedyś będziecie tworzyć sami. Content, który przygotowujecie w ramach prepu do prowadzenia tego modułu, a którego gracze nie odwiedzą, możecie spokojnie wykorzystać w przyszłości. A właśnie, znalazłem buga w tych podziemiach. To tak a propos tego, że każdy chwali, a nikt nie grał. W żadnej recenzji nikt nawet nie zająknął się na ten temat. Mianowicie, dwa pomieszczenia, dwieście dwadzieścia siedem i dwieście dwadzieścia osiem, nie mają wejścia na mapie. Ponieważ nie mogłem znaleźć odpowiedzi w sieci, napisałem bezpośrednio zapytanie do Zaka Smitha, który odpisał mi, że rzeczywiście to jest błąd. Sprawę można oczywiście prosto rozwiązać, jednak w razie czego miejcie to na uwadze. No to teraz nadchodzi czas na wrażenia z rozgrywki. Jeśli dotarliście do tego momentu i nie jesteście przerażeni skalą przygotowań i tego, czym jest ten moduł, to powiem wam tak. Było warto. Pod każdym względem. Mimo wad tego produktu, które chciałem wam uwypuklić, było to jedno z moich najlepszych erpegowych doświadczeń. I mówię tu o doświadczeniach na dwóch płaszczyznach, rozgrywki samej w sobie oraz wyzwania dla prowadzącego. Jeśli chodzi o rozgrywkę, to ten loch jest wypełniony fantastycznymi pomysłami. Rzeczy tutaj są ciekawe i co najważniejsze są nowe. Potwory, zaklęcia, pułapki, przedmioty nie są czymś, co napotkacie w klasycznych przygodach. Wchodząc do labiryntu, gracze momentalnie zauważyli bardzo przyjemne uczucie tego, że wszystko tu jest obce, inne. Moja ekipa składa się z osób, które mają za sobą niejedną wspólną kampanię, a niektórzy z nas grają nawet ze sobą piętnaście lat, jednak ta przygoda dała nam poczucie świeżości. Kreatywność wylewa się brzegami z wnętrza tej książki. Jasne, znajdują się tu rzeczy przekombinowane, czasem nawet żenujące. Nie zmienia to faktu, że nawet jeśli nie rozegrany w pierwotnej formie, ten erpegowy artefakt jest czymś, co posłuży wam na wiele sesji. Inspiracja, postaci, przedmioty to coś niesamowitego. Nawet sposób, w jaki rozwiązano rzucanie zaklęć, jest dla mnie fascynujący. Zamiast komórek na czary, po prostu spellcasterzy ponoszą koszt w postaci punktów życia zależny od poziomu rzucanego czaru. Jako ekipa bawiliśmy się świetnie. Największym problemem, na który natknęliśmy się, były różne agendy niektórych graczy. Mam na myśli to, że ze względu na mnogość opcji tego miejsca, w pewnym momencie drużyna nie potrafiła się dogadać, gdzie dalej kierować swoje kroki. Zrzucam to jednak na karb zawalenia komunikacji z mojej strony. Powinienem był to lepiej dogadać w czasie między sesjami.
Jeśli chodzi o doświadczenie z perspektywy prowadzącego, to dla mnie to był niesamowity challenge. Postawiłem sobie za cel płynną eksplorację i udało mi się to osiągnąć. Ogarnięcie w mózgu czegoś tak dużego wydawało mi się na początku niemożliwe i ponad moje siły, ale mimo wszystko się udało. Dziesiątki postaci, setki pomieszczeń i światotworzenie konfrontowane z kreatywnością moich graczy pozostaną na zawsze ze mną. Serdecznie polecam Wam zmierzenie się z czymś takim, ponieważ po zakończeniu gry w Maze czuję, że wiem dużo więcej o Dungeon Crawlu niż wiedziałem wcześniej. Jeśli jesteście zainteresowani tym, jak przebiegała eksploracja labiryntu, to na moim fanpage'u znajdziecie raporty z sesji wraz z mapą eksploracji. Możecie ujrzeć, jak z każdą kolejną sesją przybywało odkrytego obszaru. No i chyba pora odpowiedzieć na pytanie, czy ten moduł jest rzeczywiście opus magnum O S R-u? Nie jest. Recenzenci kłamią. Jaka jest w takim razie moja ocena? Porównałbym to ze zdobywaniem szczytu. W pewnym momencie możesz poczuć zmęczenie. Szczyt zawsze wydaje się być za daleko, a góra za wysoka. Mimo bolących nóg, po drodze podziwiasz piękne widoki, ale kiedy znajdziesz się na samej górze, czujesz, że możesz wszystko. Dokładnie tak poczułem się ja, gdy zakończyliśmy tę kampanię. Ze swojej strony już na zakończenie chciałem podziękować swojej fantastycznej R P G-owej ekipie za to, że umożliwiła mi zmierzenie się z Maze of the Blue Medusa i za ich fantastyczną grę. No i to by chyba było na tyle. Pamiętajcie, że jeśli wideo się podobało, to dajcie łapkę w górę, a jeśli nie przypadło wam do gustu, to dajcie łapkę w dół. Jeśli chcecie więcej Małej Wsi, to znajdziecie mnie również na Facebooku i Instagramie, linki będą w opisie wideo. Tymczasem dziękuję wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!